Konfederacja Warszawska. Konfederacja Warszawska z szesnastego wieku to pierwszy tego typu akt w Europie. Parlament, polski Sejm w okresie bezkrólewia po śmierci Zygmunta Augusta postanowił, że w Polsce będzie obowiązywać szeroka tolerancja religijna i pokój wyznaniowy. Tradycja tolerancji religijnej w Polsce jest bardzo stara, sięga czasów piastowskich. Mieszkali tutaj prawosławni, Ormianie, zresztą nie tylko chrześcijanie, bo mieszkali również Żydzi, którzy uciekali przed prześladowaniami z zachodniej Europy, czy później Tatarzy wyznający islam. W szesnastym wieku zresztą również do Polski przed prześladowaniami z Holandii uciekali Mennonici. I wszyscy tutaj żyli dość spokojnie. Zdarzały się tarcia jak, jak między sąsiadami, natomiast Polska dla wielu osób stała się takim azylem. Konfederacja Warszawska to jest styczeń tysiąc pięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. To jest kilka miesięcy po rzezi hugenotów, czyli Nocy Świętego Bartłomieja we Francji. Porównajmy sytuację w tych dwóch krajach. W szkole uczyliśmy się wszyscy o hołdzie pruskim. Widzieliśmy obraz Jana Matejki. Pamiętamy, że hołd pruski zakończył problem z Krzyżakami. Albrecht Hohenzollern, to każdy z nas pewnie pamięta, został pierwszym świeckim księciem Prus. Ale mało się mówi o tym, że zarazem powstało pierwsze w Europie, czyli pierwsze na świecie, protestanckie państwo. Zaledwie osiem lat od wystąpienia Marcina Lutra, pod opieką polskiego króla Zygmunta Starego powstało państwo, które właściwie w żadnym innym miejscu Europy nie miałoby racji bytu. Kiedy Zygmunt August został zapytany o pewne kwestie światopoglądowe, ideowe, to powiedział: nie jestem królem waszych sumień. To również odróżniało go od władców w Europie, którzy w tym czasie toczyli wojny religijne. I kiedy Zygmunt August umarł, szlachta wiedziała, że wszystko będzie zależało teraz od następców. Dlatego polski Sejm, złożony przecież ze szlachty bardzo różnych wyznań, bo byli tam i katolicy, i protestanci, też bardzo różnych kościołów, postanowił, że odtąd w Polsce będzie obowiązywała tolerancja religijna, to znaczy każdy będzie miał takie same prawa, niezależnie od tego, jakiego jest wyznania, oraz że wszystkie spory religijne będą rozstrzygane w sposób pokojowy. I to zostało przez szlachtę uchwalone i to musiał zaprzysiąc każdy kolejny władca elekcyjny. Oczywiście w praktyce bywało z tym różnie. W siedemnastym wieku to nasza tradycyjna polska tolerancja była bardzo często łamana. W osiemnastym wieku nawet stało się to powodem, że inne dwory ingerowały w nasze polskie sprawy. Ale jednak wyrobiliśmy sobie opinię i z tego możemy być dumni, że Polska jest krajem bez stosów, że w Polsce nikt nie jest prześladowany z powodu swoich poglądów religijnych. I to jest dobra tradycja i bądźmy z tego dumni.